Dzień dobry! Czekajcie, jeszcze raz. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w nowej serii Chcę zostać milionerem, więc wejdźmy sobie w plusik, od razu Wam powiem, ładnie, pięknie. Wpisujecie sobie oczywiście kodzik lisowiec, który Wam daje 10% do depozytu i darmowe 2 zł i 10 groszy na start. Zachęcam bardzo serdecznie. Możecie dodawać przez Blik, Visa, przelewy, wasze skiny, bitcoiny, gift cardy, Zen i wiele więcej. Obczajcie sobie, bo naprawdę warto. I pamiętajcie, że są takie właśnie giveawayki, nie? No i fajnie, nie? Teraz dorzuciłem wam PP Bizona. No i żeby ktoś w razie czego zgarnął, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc ja myślę, że spoko. Pamiętajcie, że M4 jest i nasz ukochany nożyk jest jeszcze do zgarnięcia, więc naprawdę zachęcam. Dobra, otwórzmy sobie na początku. Wiadomo, zaczniemy sobie z grubej rury. Otwieramy sobie jedną taką z nożykami. Coś takiego nam siada. Dobra, spoko. Jesteśmy na proficie, jak widać. A więc siadło, jest git, naprawdę sigmowo. Zachęcam do daily case'a. Co 24 godziny jest. No i dobra, my przejdźmy sobie już chyba na batelki. Chociaż jeszcze zobaczymy. O, są te nowe skrzyneczki, to sobie otwórzmy na początek te trzy. Walimy, pak, pak, pyk, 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 pyk. No i coś takiego nam. No dobra, spoko, no. No nie opłaciła się, no trudno. Dobra, weźmy sobie te trzy. No to już musi oddać, no. Wierzę w was. No dobra. Lipson chyba, ale zobaczymy. No, Lipson, Lipson. I te jeszcze sobie otwórzmy trzy. Prawda. No i coś takiego nam siada. Dobra. No nie, no nie, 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 nie idzie. No dobra. Także no, dobra, jeszcze sobie otwórzmy te trzy skrzyneczki. Pyk. I coś takiego nam dropi. No spoko nawet, spoko. No nie oddało. Dobra. Także 14 dni do końca evenciku. Ja zachęcam do wpłacania. A teraz lećmy już na batelki. No i słuchajcie, otwórzmy sobie taką oto batelkę. Pyk, pyk, pyk. Weźmiemy sobie te nowe, jak zobaczę. Weźmiemy sobie to. No i wiadomo, nasza skrzyneczka ta i ta. No dobra, to tyle, więc sobie przejdźmy już. Dwóch, utwórz i czekamy, czekamy. Chyba że dodamy bota. A ciul, już dodamy tego bota. I samu, chodź tu. Lecimy. Pierwsza batelka. Zobaczymy, zobaczymy, czy nam odda, czy nam siądzie. No, na tą chwilę tak, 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 tak Lipson. Dobra. No coś takiego, no. No spoko. Dobra, na tą chwilę na proficie.
Powoli, ale dobrze. No, chocolate case. No, mu gloczek dropnął, więc tak. Gdyby mi ten okacz, oj, oj, oj. No dobra, dobra, no to chwilę spokojnie. Nie poddajemy się. I zobaczymy, co dalej, nie? Dobra, bo tu wszystko może się zmienić od ostatniej skrzyneczki. O, albo ja wygram. Zobaczymy jeszcze. Pyk. Dobra, coś takiego, no. Na tą chwilę na prowadzeniu jesteśmy. Uwaga, no, gloczek. O kurde, dobra. Musi kosa, musi kosa. Dobra. Jup, wygrana, dobra, no to GG. GG i samo, bocie. No dobra, jeszcze możemy sobie uszczelić skina. Weźmiemy całość, walniemy sobie, pyk i weźmy o ten. No i jo, jo, dobra, jest git, jest git. No dobra, to teraz sobie jeszcze może stwórzmy jedną jeszcze batelkę. Dobra, weźmy sobie jakąś mocniejszą może teraz. Weźmiemy support case'y, weźmiemy to. Tą weźmiemy standardowo. Pyk, trach, pach, dżach i dżuk. Nie, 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 tego nie, tego nie. Niby 50%, ale nie, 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 nie bawię się. Tak, dobra. I G, dobra. Myślę, że te skrzynki będą odpowiednie. I czekamy. Dodaj bota. I samu leci. Pyk. I samu, chodź. Dobra, no zobaczymy, zobaczymy. 15 skrzyneczek na początku, taka mini skrzyneczka. No i coś takiego. No dobra, na tą chwilę spoko. Teraz coś takiego. Jest git, jest git, jest git. Bum, bum, bum. Tak zwane. Dobra, coś takiego, no. No i teraz on prowadzi, no zobaczymy, zobaczymy, nie? No teraz te fajne skrzyneczki proszę oddać. Dobra, nie, nie, nie mogę, nie mogę. Skara, skara. Tak, tak, tak Lipson, tak bardziej bym powiedział. Dobra, teraz coś takiego. 30 zł w skinach, a on ma 45 w skinach. Lipa, lipa. Dobra, musimy zobaczyć, to musimy zawalczyć jeszcze, no. Dobra, coś takiego, no, no nie jest sigmowo, ale no jeszcze możemy go wyprzedzić. No zobaczymy, nie? Los chce ze mną grać. Dobra, teraz naklejeczki. Takie spowolnienie. No zobaczymy. Nawet mi za 11 naklejeczkę dropła. No dobra, spoko, spoko, no. On ma już 80, ja mam 50, więc tak średnio, średnio. Ale no miejmy nadzieję, że się zmieni w tej ostatniej skrzyneczce, nie? Dobra, no. No, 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 to chwilę. O kurde. Dobra, proszę, daj ładną koskę. Dobra, proszę.
Lipa, lipa, przegrana tym razem, no. Tak czasami jest. Dobra. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Pamiętajcie, żeby wpisywać kodzik lisowiec, bo to sigmowy kod. No i pamiętajcie o tych giveawaykach, które są ciągle, nie? I o daily case'ach co 24 godziny. No i właśnie tutaj widzicie, nie? Sigmowo, sigmowo. Zachęcam. Pa, pa.